Dzień dobry Państwu, witamy na naszych ulubionych targach Agro Show w Bednarach. Tegoroczna edycja jest zaakcentowana wspaniałą pogodą i również wspaniałą frekwencją. My aktywnie bierzemy udział w Agro Show i prezentujemy tutaj naszą podstawową gamę opryskiwaczy. Są to opryskiwacze zawieszane, przyczepiane, jak i również samojezdne. Jeżeli chodzi o opryskiwacze zawieszane, prezentujemy model Mega 2200 litrów z belką 27 metrów, nowość belka Delta Force na Bednarach i tą belkę możemy zaproponować wielkości od 21 do 28 metrów z też możliwością zaoferowania modelu składania belki z 21 na 15 metrów. To są belki nowe ProForce z asymetrycznym składaniem, z indywidualnym odchyleniem ramion. Bardzo ciekawe maszyny Isobus z komputerami sterującymi HC9700 Topcon bądź bez komputerów sterujących i poprzez Isobus sterowane bezpośrednio z terminali w ciągnikach. Również prezentujemy na AgroShow nasz najpopularniejszy model w sprzedaży opryskiwaczy przyczepianych. Jest to Hardi Navigator. Model 5000 litrów, bardzo poszukiwany i popularny model wśród rolników z belką Delta Force. Cała gama rodziny belki Delta Force jest oferowana na opryskiwaczu Navigator od 21 do 39 metrów. Prezentowany model jest to belka Delta Force Z, czyli z asymetrycznym uchylaniem do góry, jak również z asymetrycznym kopiowaniem terenu poniżej, czyli minus 4 stopnie. Delta Force wyposażona w system Autoterrain, automatycznych czujników prowadzących belkę nad glebą bądź nad łanem, do wyboru w systemie Autoterrain. Również w tym systemie Autoterrain, co jest standardem we wszystkich naszych flagowych modelach, w Autoterrainie mamy do wyboru również moduł hybrydowy. W przypadku, kiedy Państwo macie na polu wylegnięcia zbóż bądź oczka wodne. Wtedy uruchamiając system hybrydowy, belka automatycznie jest utrzymywana nad łanem bez odczytu danych w tych trudnych momentach przez czujnik. Jeżeli chodzi o nawigator, oferujemy bardzo fajne modele od 3000 do 6000 litrów i również te maszyny są oferowane z systemami cyrkulacji cieczy. Prezentowany model posiada bardzo ciekawy system cyrkulacji cieczy. Jest to system Active Air, gdzie bardzo precyzyjnie i bardzo szybko ciecz jest dystrybuowana na plantację przy na przykład rozpoczęciu oprysku na polu. Również takie maszyny możemy wyposażać w systemy cyrkulacji cieczy Auto Select Duo. Z kabiny ciągnika możemy wybierać rozpylacze, które będą dokonywały zabiegu i również poprzez załączenie systemu auto możemy znacznie szybciej pokonywać ilości hektarów, więcej ilości hektarów możemy przy większych prędkościach ciągnika. I on przebojem, proszę Państwa, wdarł się na rynek polski. Sprzedaż tego modelu bardzo fajnie się rozwija wśród nowocześnie gospodarujących farm z dużymi wydajnościami, z dużymi precyzjami zabiegów. Iony oferujemy już również z systemami Twin Force. Jest to nasz system pomocniczego wspomagania powietrza i jest to system potocznie nazwany systemem rękawowym. Dzięki temu systemowi my możemy wykonywać zabiegi terminowo, możemy również takie zabiegi w dużym wietrze, nawet do 9 metrów na sekundę. Zabieg jest wykonany w lepszej jakości niż w belce konwencjonalnej przy sprzyjających warunkach pogodowych. Iony oferujemy z belkami konwencjonalnymi Delta Force. Są to w szerokości od 21 do 39 metrów z bardzo ciekawymi systemami automatyki prowadzenia belek. Również system Ion został opracowany na zasadzie skrętnych kół i wtedy możemy też koła skręcać również przy belce złożonej, co jest poszukiwane przez naszych klientów. Naszą specjalnością firmową jest to technika wspomagania powietrznego PSP Twin Force. Również na belkach Ion ta technika występuje i belki do 36 metrów znajdują uznanie wśród gospodarstw wielkotowarowych zbożowych, jak i warzywniczych. Unikalność techniki Twin z Unikalną funkcją regulacji kąta pod wiatr i z wiatrem w automatyce jest funkcją, która tutaj nas doskonale zabezpiecza też na znoszenie cieczy. Warunki pogodowe w tej chwili przy zmianach klimatycznych uległy dużemu pogorszeniu, jeżeli chodzi o możliwość wykonania zabiegu. Natomiast system Twin Force nawet przy 9 metrach na sekundę możemy doskonale wykonać zabieg z efektem lepszym niż belki konwencjonalne przy sprzyjających warunkach pogodowych. Większość dużych gospodarstw w tej chwili pyta o opryskiwacze samojezdne i przez te kilkadziesiąt lat, które tutaj działamy w Polsce, sprzedaliśmy ponad 250 nowych maszyn w naszym kraju. Są to urządzenia, które doskonale spełniają zapotrzebowanie dużej ilości hektarów i mobilne jednostki, które posiadają własne koła skrętne, które posiadają silnik o odpowiedniej mocy. Jest to silnik Deutz Common Rail 245 koni. Do tego mamy napęd hydrostatyczny, do tego mamy każde koło skrętne z silnikami Poclain. Alfa wyposażona jest w zbiornik 5100 litrów, nominalnie całkowicie 5600 litrów i jeżeli chodzi o belkę prezentowaną, jest to belka Twin Force o szerokości roboczej 36 metrów. 13-sekcyjna maszyna z pneumatycznym systemem Auto Select Duo. Pneumatycznie sterowane głowice z możliwością wyboru rozpylacza w kabinie ciągnika. Opryskiwacze Hardi Alpha Evo oraz Titanium znajdują doskonałe tutaj sprzedaż w Polsce i zapraszamy również też do wzięcia udziału w pokazach, które planujemy z opryskiwaczami samojezdnymi. W niedzielę również zapraszamy i dziękujemy, że Państwo nas odwiedzili na tegorocznej edycji targów Agro Show w Bednarach.